Zaczynajmy, kurwa, lepiej nie będzie.
Witamy w kolejnym odcinku Muzoedukacji.
Siema.
Dzisiaj taki trochę luźny, plenerowy odcineczek, ale na rocznicę kanału drugą, bo jak wiecie, to jest jakoś tam 16, w sensie my to nagrywamy chwilę wcześniej, no bo trzeba zmontować. Ale niedługo jest rocznica.
Coś musi.
Zawsze był gaming, w sensie pierwszy odcinek był gamingowo-muzyczny, drugi po roku był gamingowo-muzyczny, dlatego teraz nie będzie. Dlaczego? No bo nie. <laughs>
Bo nie. Moje ulubione słowo ostatnio.
Tak, no bo wiecie, no trochę ten gaming się raz, że nie ogląda, a dwa, że z gamingiem coś będzie, ale później. Natomiast teraz macie trochę luźną taką gadkę, żebyście sobie zobaczyli, że jednak nagrywamy coś i tak dalej, bo niektórzy twierdzą, że już nie, że już muzoedukacja się skończyła i w ogóle. No nie.
Serio?
Tak. <laughs> Niektórzy tak myślą, no.
<laughs>
<laughs> No, także tak, także pewne filmy też się ukażą z opóźnieniem, bo czekamy trochę na niektóre na autoryzację, niektóre na montaż jeszcze czekają, także trochę mamy w zanadrzu materiałów.
Nie, nie, no działamy.
Jako że film o tym, że Damian z nami już nie nagrywa, będzie później, miała być ta wstawka, w sensie w jakimś innym filmie, który wyjdzie jednak później, to takie...
No my już o tym mówiliśmy, nie? W sensie
Tak, ale jeszcze ten film nie wyszedł. Będzie coś o jeszcze innych zespołach, tutaj nie będziemy mówić co.
duży projekt będzie.
Tak, tak, będzie ciekawy projekt muzyczny, że tak powiem, bo jakby w sensie, wiecie, wszystko jest związane z muzyką, ale to będzie bardziej muzyczny niż gadający. Może tak zdradzimy trochę. Natomiast, no co, no, będą materiały też, może w wakacje trochę, albo się pojawią materiały te wszystkie w wakacje i potem będzie jakaś przerwa, bo my też chcemy trochę sobie odpocząć.
Odpocząć trzeba.
Jako że jest lato, to wiecie, no, grille, wycieczki po Widze, jeziorka, trochę trzeba.
Gdańsk.
Gdańsk, <laughs> tak.
Twój słynny Gdańsk.
Tak, natomiast może być tak, że nagramy też w wakacje materiały, które wyjdą trochę później po prostu. Ale jedną rzecz, co chciałem powiedzieć, to jeżeli to oglądacie i macie jakieś ciekawe rzeczy, w sensie sami może macie jakiegoś wokalistę lub artystę, lub jakiegoś gitarzystę, perkusistę, który chciałby sobie przyjść pogadać i ma jakieś coś ciekawego do powiedzenia i chciałby porozmawiać o muzyce, to tu macie maila naszego i możecie napisać do nas i po prostu coś pomyślimy, żeby zrobić razem.
Pogadamy, pogramy.
O, możemy coś pograć. Znaczy nie ja. <laughs> Ja to mogę pograć z kimś nie, chciałem powiedzieć we FIFA, ale ja we FIFA nie.
Ty we FIFA. Ty we FIFA? Nie.
Nie, ja mogę w Helldivers pograć z kimś.
O.
O. Nie, więc jakby jak macie jakiś fajny pomysł, to nie jest tak, że nam się pomysły skończyły, po prostu chcemy trochę, żeby was trochę zaktywizować, że tak powiem, chociaż to złe słowo, ale dobra. Niech będzie.
Aktywizować.
<laughs> Tak. W sensie,
Od dziś będziemy kochać przyrodę, kurwa.
tak, no jesteśmy na łonie przyrody, to będziemy kochać przyrodę, dokładnie, nie? No, ale tak serio, to jeżeli macie jakieś pomysły, albo macie, nie wiem, kogoś, kogo byście chcieli zobaczyć na naszym kanale, to też możecie napisać. Oczywiście nasze możliwości nie są nieskończone i są gdzieś tam ograniczone, więc no Bruce'a Dickinsona raczej nie zaprosimy do nas na kanał. Znaczy możemy spróbować, ale raczej nie przyjdzie, nie?
Jeszcze nie. Możemy spróbować.
Jeszcze. Więc jakby wiadomo, ale jeżeli byście byli ciekawi, jak my gadamy z kimś, albo macie jakieś koncerty, takie może, nie wiem, może jakieś gównia...
Może chcielibyście, żebyśmy się przejechali na jakiś koncert i wam opowiedzieli.
Tak, i wam opowiedzieli, czy to jest fajny, czy nie. Może macie jakiś gówniany koncert, który możemy opowiedzieć, bo jak na razie wiem, że wszystkich chwalimy i tak dalej, no tak po prostu jest, bo to ci ludzie, którzy grają, na których koncertach jesteśmy, no to po prostu robią ogromną robotę i też w sumie przy rocznicy można im podziękować za te wszystkie...
Za możliwość w ogóle wzięcia udziału z wywiadami i tak dalej.
Tak. Dokładnie, nie? Więc jakby fajnie, fajnie, że ludzie się pojawiają i tak dalej. Ale mówię, no my ich chwalimy nie dlatego, że z nimi sobie gadamy, tylko my z nimi gadamy, tak, więc jakby stwierdziliśmy, że może gdzieś byśmy pojechali na jakiś koncert, który może się okaże średni albo wręcz do dupy i kogoś w końcu objedziemy, bo nie ma kogo.
Dlatego, że są dobrzy, naprawdę dobrzy. Bo nie ma kogo.
<laughs> No. Za dobra jest ta muzyka, nie? No po prostu za dobrze gracie.
<laughs> Za dobrze gra.
Grajcie trochę gorzej. <laughs> Zróbcie jakiś koncert, który nam się nie będzie podobał.
<laughs> Oby takiego nie było.
No. Nie. No, ale także mówię, jeżeli macie coś ciekawego, to możecie napisać. Może to być niekoniecznie związane stricte super z muzyką, ale może z jakąś pasją i tak dalej, tylko oczywiście jeżeli waszą pasją jest polityka, to dziękuję, to nie. Bo to, no, znaczy od tego są kanały większe, duże i tak dalej.
To o tym się nie rozmawia. Jeszcze chcemy się lubić.
Tak, dokładnie, nie? A tutaj jakby tak nie chcemy za dużo polityki, ale mówię, jeżeli ktoś by chciał, nie wiem, może jakiś gaming, może właśnie coś tak jak Łojo mówi, żeby sobie pograć razem, Ale nie w gamingu, bo teraz to się <laughs> tylko muzycznie coś porobić, to
Wspólnie.
tak, to zapraszamy. No i w sumie to tyle w tym odcinku rocznicowym, nie? Chyba, że
W sumie chyba tak, bo już chyba nic więcej.
no, także
Możemy coś, nie wiem, czy jedziemy na...
zaśpiewać możemy coś.
Nie. <laughs> Że lepiej nie, kurwa.
<laughs> Blaskotek na płotek, kurwa.
Nie wiem. Będziemy na tej rokowiźnie, czy nie będziemy?
No będziemy, ale nie wiemy, czy będzie jakiś materiał z tego, w sensie tak, na 99% będziemy na Rokowiźnie, ale idziemy tam się bawić, a niekoniecznie robić materiał, to jest jakby poboczne, że
Będziemy. A jakbyście chcieli się pobawić z nami, to zapraszamy.
no, to możecie gdzieś tam nas znaleźć pewnie. Być może coś tam nagramy i coś tam opowiemy o tym festiwalu, ale no nie obiecujemy, bo jakby założyliśmy sobie plan na picie złocistych napojów, słuchanie muzyki i zabawę, niekoniecznie z kamerą.
Będziemy się bawić. Tak.
No i to by było na tyle, także zaraz tutaj wjedzie jeszcze coś takiego bonusowego, w sensie takie krótki skrót.
No.
Kurwa, nie ma długich skrótów, ale dobra. <laughs> Tak, ale skrót odcinków, które co się działo przez ten rok po prostu.
Darek robi długie skróty.
Może fajnie, może nie. Anyway, na razie.
I w ogóle. Siema.
Witajcie w świecie dźwięków, to muzoedukacja. Kanał, gdzie nauka muzyki to inspiracja. Każda lekcja, każdy riff to nowa sensacja. Z nami odkryjesz rytm, harmonię i fascynację. Muzoedukacja, muzyka w duszy gra. Z nami poznasz tajemnicę, co dźwięk w sercu ma. Gitary, struny, pianina, klawisze. W świecie nut i melodii serce szybciej bije. Serce szybciej bije. Muzoedukacja, muzyka w duszy gra. Z nami poznasz tajemnicę, co dźwięk w sercu ma. Gitary, struny, pianina, klawisze. W świecie nut i melodii serce szybciej bije. Od podstawowych akordów po skomplikowane riffy. Każda lekcja pełna pasji, żadne to mity. Teoria i praktyka, wszystko na ekranie. Z muzoedukacją twoje marzenia na planie. Muzoedukacja, muzyka w duszy gra. Z nami poznasz tajemnicę, co dźwięk w sercu ma. Gitary, struny, pianina, klawisze. W świecie nut i melodii serce szybciej bije.
Serce szybciej bije. Zwrot po kroku, nuta po nucie. Z nami nauka to przyjemność na pełnym luzie. Niech dźwięki płyną, niech serce gra. Muzoedukacja to twoja droga ma. Muzoedukacja, muzyka w duszy gra. Z nami poznasz tajemnicę, co dźwięk w sercu ma. Gitary, struny, pianina, klawisze, w świecie nut i melodii serce szybciej bije. Każdy dźwięk, każda nuta to krok do przodu. Z muzoedukacją pokonasz wszelkie przeszkody. Niech twoja muzyka rozbiewa w każdym kącie. Z nami osiągniesz sukces, przekroczysz swoje horyzonty. Muzoedukacja, muzyka w duszy gra. Z nami poznasz tajemnicę, co dźwięk w sercu ma. Gitary, struny, pianina, klawisze, w świecie nut i melodii serce szybciej bije. Zakończenie, muzyka w sercu płonie. Z nami twoje dźwięki rozbrzmią na każdej stronie. Niech twoja muzyka będzie inspiracją. Z muzoedukacją odkryjesz swe możliwości w całości.